Wielkie emocje w Legionowie. K P R R C przerwał passę sześciu porażek. Ekipa Roberta Lisa wygrała z Zagłębiem jedną bramką. Michał Jurecki trafił na znaczki, a Vive Tauron pokonało Meble Wójcik. W piętnastej kolejce nasze wozy transmisyjne wybrały się do Puław i Mielca. Dziś poza relacją z meczów ostatniej serii porozmawiamy o świętach i prezentach.
Tych prezentów dostałem kilka od kibiców, amulety, różne rzeczy.
Krzysztof Bandych, zapraszam na magazyn P G N I G Superligi. Od niedawna sprawdza się w roli trenera, od dawna w roli zawodnika. Krzysztof Lipka został wybrany najlepszym graczem czternastej serii spotkań. Gratulacje! Przed meczem Vive Tauronu Kielce z Meblami Wójcik Elbląg oficjalnie zaprezentowano nowy znaczek Poczty Polskiej, wydany by uczcić sukcesy mistrzów Polski w dwa tysiące szesnastym roku. W ostatnim ligowym meczu w roku zagrali najwytrwalsi. Vive wystąpiło bez siedmiu podstawowych zawodników, a meblarze przyjechali do Kielc w dwunastu z trzema bramkarzami. Pierwszą bramkę zdobył Bartosz Janiszewski, ale było to jedyne prowadzenie gości w tym spotkaniu. Po pięciu minutach sytuacja wróciła do normy. Vive prowadziło już cztery jeden, zdominowało mecz i konsekwentnie powiększało przewagę.
Oni nas tutaj niczym nie zaskakują, ale no wykonawcy są najlepsi na świecie i, i w tym tkwi problem.
Po dwudziestu minutach drużyna Talanta Dujszebajewa prowadziła różnicą dziesięciu trafień. Oba zespoły zeszły na przerwę przy wyniku dziewiętnaście do dziewięciu. Przed meczem było jasne, że Elblążanie mieli nikłe szanse na pozytywny wynik, ale i tak byli bardzo niezadowoleni z gry w pierwszych trzydziestu minutach.
Bardzo słabe w naszym wykonaniu. Nie wiem, chyba w głowach już podeszliśmy do tego meczu nie tak, jak powinniśmy. Słaba obrona w ataku, dużo zgubionych piłek. To wszystko.
Trener przyszedł z szatni, chciał nas widać pobudzić trochę, żeby naprawdę ten wynik jakoś wyglądał, bo, bo zanosiło się na pogrom.
Pogromu nie udało się jednak uniknąć. Mimo to trener Jacek Będzikowski do końca mobilizował swoją ekipę do walki.
Chłopaki, ale nie w miejscu. Znowu zaczynamy grać piłkę ręczną na stojąco. Jest jedna krzyżówka i wywalamy piłkę gdzieś, wywalamy piłkę w kosmos. Nie, to musi być dokładne podanie i wszyscy muszą się ruszyć, ale w nabiegu trzeba nabiec. Ruszyć się do piłki, a nie w piłkę. Dostajemy i kozujemy.
Na niewiele to się jednak zdało. Vive nie zwalniało tempa, powiększało przewagę i wygrało trzydzieści sześć dwadzieścia jeden.
No zostaliśmy rozjechani, no. Trochę nastawiliśmy się na większą walkę. Widać było, że zawodnicy z Vive w stu procentach e, nie grali tego, co normalnie. My jeszcze gorzej. Naprawdę szkoda gadać.
No mecz się odbył, tak jedynie mogę to skwitować, bo ponieważ ro-, rozstrzygnął się już pie-, po, po, po piętnastu minutach. Szkoda, bo nie pokazaliśmy dzisiaj najmniejszej części charakteru, który mo-, mogliśmy pokazać i, e, i część moich zawodników niestety nie była aż tak zaangażowana, jakbym sobie tego życzył.
Mistrzowie Polski zakończyli rok w dobrym stylu i mieli powody do zadowolenia.
My jesteśmy zadowoleni, że wygraliśmy dzisiaj. To był ostatni mecz w tym roku dla nas. Jeden z najlepszych, jeżeli nie najlepszy rok, oczywiście w historii.
Po ostatnim meczu przydarzyło się kilka tam drobnych kontuzji albo czasem większych jak u Michała, więc trzeba było trochę łatać dziury, ale daliśmy radę.
W łataniu dziur pomogli młodzi zawodnicy, którzy dostali szansę od Dujszebajewa. Wśród nich był zdobywca trzech bramek Michał Grabowski.
Ja myślę, że takie mecze są po to, bardzo pomagają w zdobywaniu cennego doświadczenia. I naprawdę, jeżeli my gramy w rezerwach w pierwszej lidze i przestawiamy się na ten najwyższy poziom, to czuć tą różnicę.
Dodajmy, że mecz Vive z meblami był wart trzy punkty. Jeszcze dwa sezony temu szczypiorniści z Puław i Szczecina grali o trzecie miejsce w lidze. W tym roku Azoty nadal są w czołówce, a Sandra Spa Pogoń okupuje dolne rejony tabeli i walczy z plagą problemów. Problem ostatni to uraz Michala Bruny.
Jest jeszcze mniejsze pole do popisu i manewrowanie składem, ale może przez to chłopcy uwierzą w siebie, że czy zepsują, czy nie zepsują, to będą dalej na boisku, bo nie mam na kogo zmienić.
Zgodzę się, jesteśmy faworytem, mamy atut y, własnego boiska, ale y, w ostatnich kolejkach no, przynajmniej jedna jakaś, jeżeli nie sensacja, to niespodzianka się y, przytrafia.
Łyżwa, niezłe tempo miała ta akcja, Kuchczyński zakończył ją trafieniem. No i z dobrej strony przedstawił się w tej akcji Dawid Krysiak, osiemnastolatek. Nie udało się złapać Bośniaka na faul w ataku. Trzynasta bramka Azotów. Kowalczyk, czternaście dziesięć.
Okazało się, że jest bardzo płaska obrona, stali na sześciu metrach i bardzo ładnie Kowalczyk skończył to z góry.
Taki był nasz cel, żeby troszkę ich zagonić, biegać z każdej piłki, żeby się troszkę podmęczyli. Myślę, że w jakimś tam stopniu nam się to troszkę udało i, i, i na drugą połowę wyjdziemy z takim samym zamiarem.
Bramka Rafała Przybylskiego.
Ściął na lewe rozegranie po przekątnej.
Kolejna bramka Nikoli Pryce.
Do środka teraz poszedł, drugi nie domknął i po krótkim rogu umieścił piłkę w bramce.
Trafia Bartosz Kowalczyk. Niezły mecz rozgrywającego ekipy Azotów. Krupa. Konica. Pięknie to zrobili. Tę akcję zakończył Tomasz Grzegorek. Brawo, brawo, Portowcy.
Indywidualna akcja Kiriła Kniazieła, akcja warta bramkę i wykluczenie Leosa Petrowskiego. Nieporozumienie z łyżwą zebrał jednak Sobol, obija aluminium, jeszcze Masłowski, bramka rozgrywającego Azotów.
Trener tutaj wspominał, żeby nie gonić każdej piłki, żeby, żeby grać spokojnie, nie mamy dużo zmian. Możliwe, że, że w tej drugiej połowie żeśmy chcieli za szybko to wszystko rozegrać, no i, no i Puławy pokarały nas kontrą.
Azoty wygrały trzynasty mecz, Pogoń przegrała jedenasty. W nowym roku w Szczecinie ma być lepiej.
Rozumiem, że tuż po końcowym gwizdku praca, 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 jeszcze raz praca, żeby w lutym po prostu ta Pogoń wyglądała o wiele, wiele lepiej.
No jak to skazał Lenin, ucica, ucica, jeszcze raz ucica.
Będziemy na to czekali. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo.
W głosowaniu na facebookowym profilu kanału Plus Sport najlepszym zawodnikiem spotkania wybrano zdobywcę sześciu bramek Bartosza Kowalczyka. Gratulacje! Mecz Gwardii z M M T S-em był spotkaniem sąsiadów ze zbiorczej tabeli Superligi. Po czternastej serii gospodarze byli na piątym, goście na czwartym miejscu. Dobre wyniki obu zespołów to między innymi zasługa powołanych ostatnio do kadry Adama Malchera i Adriana Nogowskiego.
Dostałem drugie powołanie, także niezmiernie się z tego cieszę. E, Tak samo jak starałem się na pierwszym zgrupowaniu, tak samo będę sto procent dawał z siebie na drugim zgrupowaniu. No i miejmy nadzieję, że małymi kroczkami zostanę w tej kadrze na dłużej.
Skrzydłowy zdobył pierwszą bramkę po jedenastu minutach gry, trafiając na cztery do trzech dla gości. Kilka minut później gwardziści zdołali doprowadzić do remisu dzięki rzutowi Kamila Mokrzkiego, ale drugi kwadrans meczu należał do Kwidzynian. M M T S prowadził nawet pięcioma bramkami. Kapitalnie grał Mateusz Seroka, który w pierwszej połowie oddał siedem celnych rzutów.
Przyjechaliśmy tutaj, wiedzieliśmy, że będzie ciężko. W pierwszej połowie było naprawdę bardzo ciężko, udało nam się w końcówce odjechać.
Pierwszą połowę zakończył celny rzut przez całe boisko Adama Malchera i Gwardia schodziła na przerwę, przegrywając dziesięć do trzynastu. Jak było po zmianie stron? Powiedzmy, że hala Gwardii to dworzec kolejowy. W pierwszym kwadransie odjechał z niego tylko jeden pociąg. Bramkę M M T S-u zamurował Krzysztof Szczecina, a trafienia Kamila Kriegera i Grzegorza Szczepańskiego dały gościom ośmiobramkowe prowadzenie. Gwardia została na peronie, a szyny zarosły.
Naszą winą jest to, że znowu poz- pozwoliliśmy im odje- odjechać e, na początku i w środkowej części spotkania, później heroiczna pogoń za, za wynikiem. No niestety dzisiaj się nie udało.
Ambitni gospodarze zdołali odrobić część strat. Do bramki wszedł Mateusz Zembrzycki, a w ataku trzy bramki z rzędu zdobyli Karol Siwak, Mateusz Jankowski i Przemysław Zadura. Pięć minut przed końcem gwardziści przegrywali różnicą czterech bramek. Jednak zaczęli popełniać błędy. W końcówce spotkania trzy trafienia Nogowskiego zapewniły punkty Kwidzynianom.
Wiedzieliśmy, że to jest bardzo ciężki teren. Tym bardziej, że po ostatnim dosyć dziwnym meczu, że tak powiem, Gwardii w Lubinie, gdzie przegrywało ośmioma bramkami, zdecydowało wygrać dwoma. Wiedzieliśmy, że u siebie będą chcieli pokazać, że E, Potrafią grać piłkę ręczną i chcą na pewno wyjść zwycięsko z tego meczu.
Byliśmy wypoczęci, byliśmy przygotowani do tego spotkania, jednak no, nie potrafiliśmy przeciwstawić się klasowemu zespołowi z Kwidzyna. Drugi raz w tym sezonie, ale play-offy będą nasze.
M M T S wygrał szósty mecz na wyjeździe, Gwardia przegrała drugi u siebie. To raczej nie kurtuazja. Przed meczem Stali z Orlenem Wisłą trenerzy obu zespołów chwalili nawzajem swoich rywali.
Tam nie ma jednej osoby, która by rzucała bramki, to się rozkłada na całą drużynę i no, to, to świadczy o tym, jak oni są mocni. Nie, nie to, że jeden gracz, tylko po prostu rzucają wszyscy.
Niektóre zespoły, które znajdują się w dolnych rejonach tabeli, też narzekają, że nie mają, nie wiem, zawodników, że mają problemy, a Stal Mielec potrafiła się spiąć w dziewięciu i wygrać dwa mecze wyjazdowe w Kwidzynie i w Chrobrym. To trzeba naprawdę potrafić i myślę, że to w tym momencie ten zespół pokazał charakter, a my mamy ostrzeżenie, że nie możemy sobie pozwolić na dekoncentrację.
Lovro Mihic i proszę zobaczyć, Tomek Wiśniewski, udana interwencja. I kolejna, druga udana interwencja Tomka Wiśniewskiego. No fantastycznie wchodzi w ten mecz. Drugie tempo Janes, tylko w poprzeczkę. Być może na dłużej przełamuje się Lovro Mihic.
W ataku pozycyjnym zespół Płocka też zdobywa bramki, ale trzecia czy czwarta, tak jak powiedziałem, to już jest z kontry.
Adam Morawski sprawia, że nie mamy za dobrych humorów schodząc na przerwę. Mamy sytuacje rzutowe, a nie potrafimy ich wykorzystać. Tak naprawdę Płock nie rzuca bramek z ataku pozycyjnego, tylko bardziej wykorzystuje nasze błędy w ataku i ciągnie szybką kontrę, a my potem nie mamy zorganizowanej obrony i mają ułatwione zadanie.
Wiem, że trochę chodzisz po górach, także proszę powiedz mi, dogonienie Płocka w dzisiejszym meczu to takie wejście na K dwa zimą, czy trochę przesadzam?
No może bardziej Mount Everest, ale będziemy walczyli. No. Nic nie jest niemożliwe, ludzie wchodzą na takie góry i to jest do wykonania przecież.
Ależ teraz, no to jest bramka tego meczu jak na razie. Dementiew, fenomenalne okno tego zawodnika.
Przede wszystkim zespół Orlenu Wisły Płock w dzisiejszym spotkaniu gra bardzo cierpliwie. Nie podpala się też rzutami z drugiej linii, gra naprawdę na zwodzie do, do końca i dlatego tyle właśnie sytuacji rzutowych mają dzisiaj skrzydłowi.
Orlen Wisła wygrała ze Stalą trzydzieści cztery dwadzieścia, a graczem meczu został zdobywca dziewięciu bramek Michał Daszek. Po ostatnim gwizdku wszyscy myślami byli już przy świętach.
Oczywiście przed świętami gdzieś tam będzie powiedziane, że delikatnie tego pasa trzeba sobie zacisnąć, ale kiedy się siada naprzeciwko tych pięknych, smacznych potraw, nie da się chyba, nie da się chyba oprzeć.
Zjeździć do domu, nową energię tam <laughs> sprowadzić z Ukrainy, no coś takie, zobaczyć tam mamę, tata, coś, dzieci pokazać, bo no, chcę pojechać do domu na chwilkę.
A my zostawiamy Państwa z trafieniami bramkarza Stali Tomasza Wiśniewskiego z końcówki pierwszej połowy.
Spróbuję raz jeszcze Tomek?
Spróbuję.
Spróbuję, ale chyba nie. Chyba teraz będzie. Jednak jest, jednak jest bramka Tomka Wiśniewskiego.
Jednak.
Kilka tygodni temu pewnie mało kto spodziewał się, że w meczu Wybrzeża z Piotrkowianinem wystąpi zawodnik mający realne szanse na występ na mundialu we Francji. Stało się inaczej.
Oj, było to dosyć specyficzne, bo przygotowałem się do meczu z Puławami. Dostałem telefon od kierownika kadry. Poinformował. Na początku nie dochodziło to do mnie. Po, po, po chwili była ogromna radość, podzieliłem się z tym z najbliższymi i, i teraz codziennie myślę o tym, przygotuję się, przygotowuję się, żeby wypaść tam jak najlepiej.
Patrzymy na niedzielny występ reprezentanta Polski. Sześć bramek, kilka asyst i poprowadzenie swojej drużyny do wysokiego zwycięstwa nad Beniaminkiem z Piotrkowa. Było dobrze. A dlaczego tak źle było w ekipie gości?
Nie wiem, czy co, co zadecydowało, może ta podróż długa, chociaż wątpię, bo przyjechali trochę wcześniej, pospacerowaliśmy, wszystko było w porządku.
Szukamy zatem dalej.
Zabrakło na początku skuteczności, później może też walki. Wybrzeże grało mocniej w obronie i gdzieś zdobywało te łatwiejsze bramki.
Już do przerwy gospodarze prowadzili bardzo wysoko, później przewagę powiększyli.
Naprawdę trzeba powiedzieć, że zagraliśmy kawał dobrej piłki ręcznej. Nagle pokazali się bramkarze. Gdzieś, gdzieś nam zginęli przez y, kilka pierwszych meczy, ale y, w miarę upływu sezonu coraz, coraz lepiej sobie radzą, dużo łatwiej nam się grało.
Słowa pochwały kierujemy do Macieja Pieńczewskiego. Bramkarz Wybrzeża odbił aż pięć z sześciu rzutów karnych. Dwa razy nie dał mu rady nawet Stanisław Makowiejew, autor ośmiu bramek w tym spotkaniu. Sposób Pieńczewskiego na siódemki?
Dobra analiza, dobra współpraca z trenerem, także i dużo oglądania meczów, także analizowanie przede wszystkim i bronienie, skupienie przede wszystkim też.
Być może koncentracji zabrakło drużynie gości.
Cały mecz oceniam negatywno w wykonaniu mojego zespołu, bo no naprawdę głupie błędy, na śpiąco przegraliśmy to po prostu.
Od nowego roku o pobudzenie zespołu z Piotrkowa dbać będzie trenerski duet Dmytro Zinczuk-Zbigniew Markuszewski, który dołączy do sztabu szkoleniowego Piotrkowianina. Na koniec kilka słów podsumowania od Kadrowicza.
Oj, bardzo zadowolony jestem. Fajny, fajny mecz, przyjemny chyba dla oka, wygrana, najważniejsze, prezent na święta, dwa punkty, trzy, trzy, dwa punkty.
Potwierdzamy dwa punkty. Wybrzeże Piotrkowianin trzydzieści jeden dwadzieścia. W poprzedniej kolejce trener K P R u R C mógł wystawić do gry dziewięciu zawodników. Zapytaliśmy, jak wyglądała sytuacja kadrowa przed meczem z Zagłębiem.
Na szczęście bez zmian, czyli nie, <laughs> nie jest gorzej. Eee, to tak pół żartem, pół serio, a no nie, nie poprawiło się, jesteśmy dalej, gramy w dziewięciu, eee, no ale gramy.
Miedziowi przyjechali na Mazowsze po pechowej porażce z Gwardią Opole.
No to teraz pamiętamy to, że jednak wygrywać ośmioma bramkami i nie doprowadzić tego do końca. No ale sami sobie jesteśmy winni, ale mam nadzieję, że dzisiaj będziemy, wygramy i zakończymy ten rok udanie.
Cieszymy się, że ten mecz jest w miarę szybko, że, gdzie możemy, możemy zagrać następny, oby zwycięski i, i poprawić sobie humory.
Pierwszą bramkę spotkania zdobył Michał Prątnicki. Wkrótce gospodarze za sprawą Witalija Titowa uzyskali kilkubramkowe prowadzenie. Zagłębie odpowiadało trafieniami Mikołaja Szymyślika. W trzynastej minucie dwie minuty kary dostał Tomisław Stojkowicz, a w bramce K P R u wobec braku rezerwowego bramkarza stanął obrotowy Tomasz Kasprzak.
Akurat tak wyszło, no jestem najgrubszy w drużynie, więc najwięcej bramki zasłoniłem, dlatego stanąłem. No.
W drugim kwadransie Zagłębie nawiązało równorzędną walkę. Do skutecznego Szymyślika dołączył Arkadiusz Moryto, a do remisu w samej końcówce pierwszej połowy doprowadził Dawid Przysiek. K P R zdołał jeszcze odpowiedzieć trafieniem Michała Ignasiaka i do przerwy Legionowo prowadziło trzynaście dwanaście.
Ciężki mecz, wiedzieliśmy, że tak będzie. Jest chłopaków z Legionowa mało, będą walczyć o zwycięstwo. My przyjechaliśmy też o zwycięstwo powalczyć i myślę, że taki mecz na styku, twardy w obronie będzie do samego końca.
Dokładnie tak było. Mikołaj Szymyślik już w pierwszej akcji doprowadził do wyrównania, a dalsza część drugiej połowy to był handballowy dreszczowiec. Żadna z drużyn nie była w stanie zbudować przewagi, gra była bardzo twarda i można było spodziewać się dogrywki. Ostatecznie do niej nie doszło. Zwycięską bramkę zdobył Michał Prątnicki, a w końcówce wygraną przypieczętował efektowną paradą Stojkowicz.
Uff, <laughs> Uf, bo dramat był nieprawdopodobny. No, dzisiaj moja drużyna, no co ja mogę powiedzieć, zagrali naprawdę z takim sercem, jak, jak, no jak oczekuję, bo, bo, bo naprawdę były momenty bardzo ciężkie.
Trzeba wierzyć zawsze w zwycięstwo, ile by nie było zawodników, jakie, jakiekolwiek się ma problemy kadrowe, czy, czy nie tylko.
Dziś zrobiliśmy coś wielkiego, bardzo się cieszymy i mam nadzieję, że to było przełamanie i teraz pójdziemy do przodu.
Szczypiorniści Zagłębia byli załamani po porażce.
To jest kolejne spotkanie, gdzie jedną bramką przegrywamy po graniu sześćdziesięciu minut dobrych zawodów w miarę, jak równy z równym. Gratulacje dla Legionowa, byli dziesiątkowani kontuzjami, powalczyli, wygrali to na parkiecie.
K P R R C zdobywa komplet punktów po raz pierwszy od sześciu kolejek. Święta tuż, tuż. Przy okazji meczów ostatniej kolejki pytaliśmy o świąteczne tradycje w ligowych zespołach. Spotkania wigilijne to norma.
Mamy wspólną wieczerzę i znaczy nie wiadomo jak to nazwać, czy to wieczerza, ale na pewno będzie wspólny posiłek, gdzieś się spotkamy.
Niektóre kolacje, tak jak w wielkiej rodzinie, wymagają przemyślanej logistyki.
Wiadomo, że mamy paru obcokrajowców, oni będą musieli wcześniej wyjechać, to Michał Wypych jedzie na kadrę młodzieżową i będzie nas po prostu mniej. Dlatego zrobili to trochę szybciej prezesi, ale takie miłe spotkanie przed świętami na pewno nie zaszkodzi.
Inne spotkania mają nieco bardziej kameralny charakter.
Ja akurat spędziłem czas w Śląsku, Wrocław i w Nielbie Wągrowiec. E, bardziej w gronie taki e, zespołu się spotykaliśmy, małego śledzika zjedliśmy i...
Bywa, że tak zwany śledzik jest okazją do poważnej analizy minionego roku.
Mamy tak naprawdę takie nagranie i jest ono zazwyczaj puszczane, tak było w tamtym roku. Nie wiem, jak będzie w tym roku. E, tak naprawdę jest pokazany cały rok, co osiągnęliśmy, co zdobyliśmy, te gorsze, słabsze, te lepsze momenty.
Jeśli lepszych momentów było więcej, to być może spotkanie wigilijne wzbogacą prezenty.
Był taki zwyczaj, że, że obdarowaliśmy się prezentami. Było tak zwane losowanie. E, nikt nie wiedział, od kogo dostanie prezent i to były dosyć fajne, miłe niespodzianki.
Jeszcze ciekawiej bywało w klubach dwusekcyjnych.
Pamiętam, to było dość, dosyć dawno, ale, ale nawet to było z, połączone z sekcją żeńską, także to tak było dość ciekawe.
W szczegóły nie wchodzimy, ale pozostajemy przy prezentach. Niektóre są niezapomniane.
Tata mój, którego pozdrawiam, kupił mi pierwsze takie poważne buty do grania w piłkę ręczną, stabile czwórki. Do dzisiaj pamiętam, że to był taki jeden z lepszych prezentów.
W czwartej klasie szkoły podstawowej, jak zaczynałem przygodę z piłką ręczną, mama kupiła mi pod choinkę takie ochraniacze na, na, na kolana i pamiętam, że pierwszy tydzień w nich spałem.
Buty, ochraniacze to jest coś. Niektórzy jednak cenią podarunki niematerialne.
Prezentem, jeśli chodzi o okres świąteczny, jest to, że gdzieś tutaj trener Rafał Kuptel daje mi szansę pokazania się w reprezentacji Polski młodzieżowej i wydaje mi się, że to jest wystarczający prezent, ja niczego więcej nie potrzebuję.
Na sprawę można też spojrzeć bardziej realistycznie, żeby nie powiedzieć przyziemnie.
Myślę, że my już mamy prezent, że mamy dwadzieścia punktów, bo przed sezonem nikt by na, na to nie stawiał.
Zatem na koniec życzymy ligowcom, żeby sami robili sobie prezenty, najlepiej punktowe. Oto wyniki piętnastej serii meczów. W dwóch spotkaniach za trzy punkty triumfowały ligowe potęgi z Kielc i Płocka. Kolejkę zakończyło poniedziałkowe starcie Chrobrego z N M C Górnikiem. Liderem grupy granatowej pozostaje Vive Tauron Kielce. Kwidzyn kończy rok na drugim miejscu z jedenastoma punktami przewagi nad Chrobrym. Na czele grupy pomarańczowej jest Orlen Wisła Płock. Azoty wypracowały więcej niż komfortową przewagę nad resztą stawki i w nowym roku będą goniły nafciarzy. Szesnasta seria odbędzie się dopiero w lutym. Interesująco powinno być w Zabrzu i Głogowie. Mistrz i wicemistrz Polski rozpoczną rok dwa tysiące siedemnasty na wyjazdach. Przypominamy o możliwości wyboru gracza piętnastej serii. W tym tygodniu nominujemy Mateusza Serokę, Macieja Pieńczewskiego i Michała Daszka. Głosować można na profilu facebookowym P G N I G Superligi.
Patryk Kuchczyński. Patryk, niewiele rzeczy w sporcie dzieje się zgodnie z planem. Dzień dobry. Zobacz, jednak mówił Bartek Jurecki, że Rafał Przybylski ma parcie na szkło. Coś w tym jest?
Jest, no na pewno, jak widać zresztą.
Tak, kadra Polski to zobowiązuje.